Bardzo proszę o rozpoczęcie transmisji online. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Rozpoczynamy posiedzenie Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miejskiej w Elblągu, szesnastego września dwa tysiące dwudziestego roku, godzina ósma trzydzieści. Pozwólcie Państwo, że rozpocznę od sprawdzenia listy obecności radnych członków komisji. Bardzo proszę o potwierdzanie. Łączność online, z tego co widzę, mam z panią radną Małgorzatą Adamowicz. Dzień dobry, panie.
Dzień dobry, potwierdzam obecność na komisji.
Pan radny Krzysztof Konert online.
Dzień dobry, jestem obecny.
Dzień dobry, panie radny. Łączność telefoniczną mamy z panem przewodniczącym Rafałem Traksem. Dzień dobry, panie przewodniczący. I z przekazanej mi informacji w dniu dzisiejszym nie będzie w naszych obradach uczestniczył pan radny Marek Kam, w związku z czym jeżeli nie zmieni decyzji i nie połączy się z nami online lub telefonicznie, obradować będziemy, szanowni państwo radni, w czteroosobowym gronie. Porządek posiedzenia dzisiejszej Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Państwo otrzymaliście drogą elektroniczną. Czy Państwo radni zgłaszacie uwagi do porządku posiedzenia dzisiejszej komisji?
Nie.
Nie słyszę, nie widzę. W takim razie uznaję, że porządek posiedzenia Państwo radni akceptujecie. Otrzymaliście także Państwo drogą elektroniczną do zapoznania protokół z posiedzenia poprzedniej komisji. Z tego, co mi przekazano w biurze Rady Miejskiej, nikt nie zgłosił uwag do protokołu. Czy Państwo w dniu dzisiejszym jeszcze skorzystacie ze swojego prawa i wnosicie jakiekolwiek poprawki do protokołu z ostatniej Komisji Skarg, Wniosków i Petycji?
Nie, nie zgłaszam.
Dziękuję, nikt nie zgłasza. W takim razie informuję Państwa, że przyjęliśmy porządek dzisiejszego posiedzenia. W posiedzeniu dzisiejszej Komisji Skarg, Wniosków i Petycji uczestniczą zaproszeni goście, a więc jest pan radca prawny Patryk Ogórek. Dzień dobry, witam serdecznie, panie mecenasie. Zaproszony jest także pan Sławomir Skorupa i obecny, dyrektor Departamentu Gospodarki Nieruchomości i Geodezji.
Dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, panie dyrektorze.
Obecny jest także w połączeniu online pan Artur Adamczyk, zastępca dyrektora Zarządu Budynków Komunalnych. Dzień dobry, panie dyrektorze, witam serdecznie.
Dzień dobry, panie przewodniczący, dzień dobry państwu.
Szanowni Państwo radni, zgodnie z porządkiem posiedzenia, który został Państwu przesłany, w dniu dzisiejszym rozpatrujemy skargę J Z na działalność Zarządu Budynków Komunalnych. Skarga została przesłana do Rady Miejskiej dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Skargę i materiały, które zgromadziliśmy w trakcie prowadzonego postępowania skargowego, wszyscy Państwo otrzymaliście drogą elektroniczną do zapoznania się. Ja chciałbym tylko przypomnieć, że skargę złożył pan Jacek Z. Skarga dotyczy nieprzestrzegania zapisów miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego jako załącznika do uchwały numer osiemnaście przez czterysta dwanaście przez zero cztery z dnia dwudziestego ósmego października dwa tysiące czwartego roku. Pan skarżący podnosi, że Rada Miejska w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego dla terenu Osiek cztery określiła jednoznacznie przeznaczenie terenu w strefie oznaczonej symbolem siedem M U, gdzie przewiduje się lokalizację garaży, strefa lokalizacja garaży bez żadnych innych warunków. Kiedy mieszkaniec skarżący wystąpił o możliwość postawienia garażu na, na tym terenie, otrzymał odmowę negatywną. Z B K udzieliło odpowiedzi, iż stanowisko gminy Miasto Elbląg właściciela nieruchomości jest ukierunkowane na kompleksowe i racjonalne zagospodarowanie i wykorzystanie terenów dla dobra wszystkich mieszkańców, uzależniając wydzierżawienie całej działki zgodą na wydzierżawienie przez wszystkie cztery, cztery wspólnoty, które mają, które korzystają z przedmiotowej działki. Chciałbym tu jeszcze tylko zwrócić uwagę na to, że z prośbą taką skarżący występował także w roku dwa tysiące piętnastym i dwa tysiące szesnastym, otrzymując także negatywne odpowiedzi o identycznym uzasadnieniu.
W związku ze skargą, która wpłynęła do, do Rady Miejskiej, do nas radnych, występowaliśmy także o opinię prawną do pana radcy. Uzyskaliśmy opinię, która kwalifikuje przedmiotowe pismo jako skargę, z tym, że pan mecenas wskazał, że skarga nie dotyczy sensu stricto działalności prezydenta miasta Elbląga, a działalności zarządu budynków komunalnych i w ten sposób tą skargę należy rozpatrzyć. W swojej opinii, na co także chciałbym zwrócić Państwu radnym uwagę, pan mecenas Patryk Ogórek zawarł następujące stwierdzenie. W świetle powyższego skarga dotyczy działalności zarządu budynków komunalnych, a nie prezydenta miasta. Odnosząc się natomiast do zasadności stawianego przez skarżącego zarzutu naruszenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, to przed jego rozpatrzeniem należy zwrócić się o zajęcie stanowiska przez Z B K w tej kwestii, co oczywiście uczyniliśmy. Na tym etapie można jednak stwierdzić, że miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego nie zobowiązuje właściciela gruntu do zawarcia umowy dzierżawy. Przewidziane w tym planie przeznaczenie terenu na lokalizację garaży w żadnym razie nie stanowi takiego obowiązku. Obowiązek taki nie wynika również z powołanego przez skarżącego paragrafu dziewiętnastego rozdział czwarty załącznika do uchwały Rady Miejskiej w Elblągu numer czternaście łamane przez dwieście sześćdziesiąt pięć przez dwa tysiące osiem z dnia dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące ósmego roku w sprawie zasad nabywania, zbywania i obciążania nieruchomości gminy Miasto Elbląg oraz ich wydzierżawiania lub wynajmowania na czas oznaczony dłuższy niż trzy lata lub na czas nieoznaczony. Zgodnie z tym przepisem niezabudowane nieruchomości gruntowe miasta przyległe do nieruchomości wydzielonych po obrysie budynku, niezbędne do zapewnienia spełnienia kryteriów działki budowlanej, wydzierżawia się wspólnocie mieszkaniowej na okres do lat trzydziestu. Regulacja ta dotyczy wydzierżawiania wspólnocie mieszkaniowej niezabudowanych nieruchomości gruntowych niezbędnych do zapewnienia kryteriów działki budowlanej. Nie wskazuje natomiast na przeznaczenie dzierżawionego gruntu na cele związane z posadowieniem garaży. Otrzymaliśmy również stanowisko dyrektora Zarządu Budynków Komunalnych. Państwo się z stanowiskiem zapoznaliście.
Oddaję w takim razie głos panu dyrektorowi Arturowi Adamczykowi. Czy chciałby pan jeszcze raz nam tą sprawę przedstawić i przekazać informację dotyczącą przedmiotowej skargi i przedmiotowego problemu? Bardzo proszę, panie dyrektorze.
Dziękuję Panie Przewodniczący. Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, tak jak w przedstawionych dokumentach zostało przedstawione stanowisko Zarządu Budynków Komunalnych w Elblągu, nadal to stanowisko podtrzymujemy. Zarząd Budynków Komunalnych działający w imieniu i na rzecz Gminy Miasto Elbląg, prowadząc działania zmierzające do poprawy estetyzacji miasta, stoi na stanowisku, że aby, oczywiście my nie jesteśmy przeciwni temu, aby powstawały obiekty garażowe, natomiast musi to, że tak powiem, zaspokajać interesy wszystkich sąsiednich obiektów, które się tutaj znajdują. Mówimy tutaj, tak jak pan przewodniczący wspomniał, o, o pięciu budynkach, z czego trzy są nieruchomościami wspólnot mieszkaniowych, dwie są nieruchomościami będącymi w administrowaniu Zarządu Budynków Komunalnych, są to budynki komunalne. Wielokrotnie od dwa tysiące piętnastego roku w tej sprawie była prowadzona korespondencja zarówno z panem zgłaszającym J Z, jak i odbywały się spotkania z zarządcą nieruchomości, gdzie były przedstawiane propozycje wydzierżawienia tego terenu. Co więcej, szanowni państwo, podczas zebrania rocznego sprawozdawczego Wspólnoty Mieszkaniowej, dokładnie dwudziestego siódmego lutego, gdzie skarżący uczestniczył w zebraniu Wspólnoty Mieszkaniowej, została kolejny raz przedstawiona pełna informacja dotycząca możliwości wydzierżawienia. Skarżący z informacji, jaką posiadam od zarządcy, zobowiązał się do tego, że porozmawia ze swoimi sąsiadami, również współwłaścicielami, na temat tego, na temat wydzierżawienia tej działki. Na chwilę obecną nie ma żadnego stanowiska w tej sprawie. My jako Zarząd Budynków Komunalnych od dwa tysiące dziesiątego roku prowadzimy kampanię zmierzającą do tego, aby wydzierżawiać dla wspólnot mieszkaniowych tereny, aby wspólnoty mieszkaniowe stawały się gospodara-, gospodarzami terenów przyległych. Dodam tylko, że począwszy od dwa tysiące dziesiątego roku Zarząd Budynków Komunalnych w imieniu miasta wydzierżawił czterysta dziewięć, zawarł czterysta dziewięć umów dzierżaw. Dokładnie, dokładnie można to zobrazować choćby wokół terenów przy ulicy Nowowiejskiej, słynne wieżowce, ulica Teatralna, Odzieżowa, gdzie to wspólnoty w ramach funduszu remontowego podejmowały działania, żeby wydzierżawić te tereny. Tak samo tutaj my jako Zarząd Budynków Komunalnych jeszcze raz poprosimy pana zarządcę z ulicy Fabrycznej, akurat z rejonu tu, gdzie zgłasza pan J Z swoją skargę, o to, aby zorganizował zebranie wspólnoty mieszkaniowej, bo może akurat już będzie nam znane jeszcze bardziej stanowisko pozostałych wspólnot, może ono się zmieniło, bo dodam tylko Państwu, że jedna ze wspólnot zlokalizowana w tym terenie, czyli między innymi Fabryczna siedemnaście, właściciele nie wyrazili zgody na wydzierżawienie terenu. Tym samym my nie możemy szczątkowo wydzierżawiać danej działki z tego względu, że nie będą zabezpieczone choćby potrzeby dojazdów do tej działek, bądź też racjonalnego wykorzystania tego terenu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Czy państwo radni macie do pana dyrektora pytania w związku z tą sprawą? Nie słyszę. W takim razie ja pozwolę sobie zadać jeszcze pytanie. Rozumiem z tego, co pan dyrektor powiedział, że taka praktyka i taka koncepcja stosowana jest wobec wszystkich wspólnot na terenie Elbląga do tej pory.
Panie, tak, panie przewodniczący, jeżeli, e, jeżeli dotyczy to kilku obiektów razem ze sobą scalonych, tak oczywiście jest taka metoda praktykowana jak najczęściej. Natomiast do każdej sprawy, do każdej sprawy podchodzimy indywidualnie.
Rozumiem. Panie dyrektorze, powiedział pan, że w przypadku, gdyby Zarząd Budynków Komunalnych wyraził zgodę na częściowe wydzierżawienie tej działki tylko wybranej wspólnocie, brak byłoby możliwości racjonalnego wykorzystania pozostałego terenu. Czym jeszcze mogłoby to skutkować, gdyby tylko jedna lub dwie wspólnoty miały dostęp i miały umowę dzierżawy, a pozostałe nie, według pana wiedzy, doświadczenia?
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, tak jak wspomniałem, by powstałyby utrudnienia związane choćby z dojazdem, ponieważ jedna wspólnota wzięłaby, wykonała powiedzmy miejsca postojowe, brak by było doprecyzowania, kto ma zajmować się pozostałym terenem. Druga sprawa, należy pamiętać o jednej podstawowej rzeczy, że uchwała wspólnoty mieszkaniowej jest tak zwaną czynnością intencyjną. Poza ustawą o własności lokali są również przepisy, które regulują sposób zabudowy, czyli przede wszystkim prawo budowlane. To, że wspólnota mieszkaniowa wyraża wolę na wykonanie miejsc postojowych, również musi to być wykonane w oparciu o obowiązujące przepisy budowlane. Druga sprawa. Skarżący podnosi kwestię, że nie, że nie może wybudować garażu blaszanego. Nie może tak być, że za przeproszeniem każdy sobie rzepkę skrobie. Po to miasto przyjęło strategię polegającą na tym, aby zabudowy nie były chaotyczne, ale estetyczne.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze, za uzupełnienie pana wypowiedzi i opinii. Mam teraz takie pytanie, czy pan dyrektor Sławomir Skorupa chciałby jeszcze zabrać głos w tej sprawie i uzupełnić ewentualnie wypowiedź pana dyrektora Artura Adamczuka?
Mikrofon.
Już włączyłem. Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, podzielam jakby tutaj stanowisko Zarządu Budynków Komunalnych, bo generalnie my od kilkunastu lat, czyli tu jak już dyrektor Artur Adamczuk wspomniał, od dwa tysiące dziesiątego roku wspólnie no, zachęcamy i namawiamy wspólnoty do, do takiego racjonalnego zagospodarowania przestrzeni, ale to też wynika i z ustawy o gospodarce nieruchomościami artykułu dwieście dziewięć, że są to tak zwane też roszczenia do zagospodarowania terenu wokół budynków stanowiących działkę budowlaną. I to jest też jeden z argumentów i powodów ku temu, żeby nie rozdrabniać i nie cząstkować tej przestrzeni na poszczególne obiekty budynku tworzące zwartą, zwartą przestrzeń, tak, bo byłoby to nieracjonalne jakby i, i możliwe funkcjonalne zagospodarowanie, bo to skutkuje też i tymi funkcjami i pozwoleniami na też uzyskanie wszelkich tam dokumentów, czyli pozwoleń na budowę, bo jest to jakby uzasadnione, że wspólnie, wspólnie jakąś tam przestrzeń, gdzie jest kilku właścicieli, kilkunastu, a tutaj jest to, to przykład, że to powinno być wspólnie zagospodarowane pod kątem i, i skomunikowania, i, i później korzystania wzajemnego wspólnego. Do tego też są podjęte uchwały, które zachęcają do, do wynajmowania, do wydzierżawiania. Są to korzystne stawki jednostkowe, ale też i jest możliwość wykupienia przez wspólnotę terenu czy, czy, czy kilku wspólnot do racjonalnego właśnie gospodarowania. Myślę, że, że to, to udaje się w jakiś sposób sukcesywnie to realizować. Większość wspólnot już podchodzi racjonalnie do tego i składają wnioski nawet o, o wykupienie terenu wokół budynku. Tak jak też i dyrektor powiedział, jest to, każdy wniosek jest indywidualnie traktowany z uwagi na, na ukształtowanie terenu i, i sposób możliwości potencjalnego zagospodarowania. Też, też tutaj od kilkunastu lat nie wydajemy jakby zgód na lokalizację i postawienie blaszaków. To jest oficjalne stanowisko tutaj miasta i też wiele umów, które zawiera Zarząd Budynków Komunalnych, to, to na wprost ograniczone są kwestie dotyczące postawienia blaszaków. Ale mając wspólnota teren do, do dysponowania, może racjonalnie go gospodarować, bo uzyskując pozwolenie na budowę może postawić obiekty kubaturowe typu garażowiec. I to, to z grubsza tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Ja mam pytanie do panów dyrektorów, żebyśmy jednoznacznie e, takie stwierdzenie, żebyście państwo odpowiedzieli mi na takie pytanie. Rozumiem, że zgodnie z przyjętą przez miasto koncepcją do tej pory nie zdarzył się żaden przypadek, żeby wyrazić zgodę na takie częściowe podzielenie działki i wydzierżawienie tylko pojedynczym wspólnotom, nie wszystkim jednomyślnie, które mają prawo do korzystania z działki. Tak? Dobrze rozumiem?
Tak, panie przewodniczący, w pełni potwierdzam to, co pan mówi. Nie ma takiego przypadku.
Też potwierdzam to pytanie i, i nie ma takiej przypadku.
Dziękuję bardzo panu dyrektorowi. Ja jeszcze tylko państwu radnym chciałbym przekazać taką informację, że takie dane też uzyskałem z urzędu, że do roku dwa tysiące dziewiętnastego podpisano łącznie czterysta siedem umów na, na dzierżawę na bardzo atrakcyjnych tak warunkach, bo z tego co pamiętam to jest złoty dwadzieścia dwa, tylko symboliczna opłata dzierżawna i na same wspólnoty to jest podpisanych trzysta siedemdziesiąt pięć umów, pozostałe to są na, dla, podpisane ze spółdzielniami i osobami prywatnymi, a więc wspólnoty, spółdzielnie, osoby prywatne szeroko jak do tej pory korzystały z tych warunków dzierżawy przedstawionych przez miasto, mając wtedy pełne prawo, zgodnie oczywiście z warunkami tutaj zabudowy, korzystania i, i wykorzystywania tych działek pod potrzeby konkretnych wspólnot. Czy państwo radni macie jeszcze w związku tutaj z wypowiedziami panów dyrektorów jakie pytania? Bardzo proszę.
Ja mam pytanie do pana radcy prawnego, czy można teraz?
Myślę, że tak. To ja zadam najpierw pytanie, jeżeli pan radny pozwoli. Tak, do, otrzymałem opinię od pana mecenasa. Bardzo dziękuję, jest wyczerpująca. Yy, czy pan mecenas chciałby jeszcze ewentualnie uzupełnić tą opinię, a jeżeli nie, to bardzo proszę wtedy o zadanie pytania przez pana radnego Konerta. Panie mecenasie, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, Panie Przewodniczący. Ja podtrzymuję swoją opinię i również zgadzam się z twierdzeniami i stanowiskiem powołanych przez panów dyrektorów. No tutaj podstawowe znaczenie ma fakt, że żaden przepis nie zobowiązuje właściciela do zawarcia takiej czy innej umowy dzierżawy, tak? Więc tutaj to jest podstawowa kwestia w tej sprawie, natomiast skarżący upatruje właśnie tą, tę niezgodność z prawem działania organu właśnie przez to, że nie zawarł tej umowy dzierżawy. No, no tutaj nie można się z takim zarzutem zgodzić. Ja podtrzymuję swoje stanowisko.
Dziękuję panie mecenasie. Pan radny Krzysztof Konert, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Właśnie pan mecenas odpowiedział na to moje pytanie, bo mi chodziło o to, czy jest jakiś przepis prawa miejscowego, czy prawa w ogóle, który zobowiązywałby zarząd budynków komunalnych do zawarcia takiej umowy. Skoro takiego przepisu nie ma, dla mnie sprawa jest ewidentna.
Nie, no.
Bardzo dziękuję panu radnemu Krzysztofowi Konertowi. Szanowni Państwo radni, czy w kwestii rozpatrzenia skargi macie jeszcze Państwo jakieś pytania do obecnych osób albo jakiś temat do podniesienia?
Nie, dziękuję.
Pani radna.
Zamyśliłam się. Nie, nie mam, nie mam pytań. Jest wystarczające to, co przeczytałam i to te informacje, które uzyskałam od panów. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo, Szanowni Państwo. W takim razie proponuję poddać pod głosowania tezę o uznaniu skargi J Z na działalność Zarządu Budynków Komunalnych za niepotwierdzoną. Jeżeli Państwo jesteście gotowi, bardzo proszę o przegłosowanie tej tezy. Kto z Państwa jest za uznaniem skargi za niezasadną? Bardzo proszę, pojedynczo będę wywoływał. Pan, pani przewodnicząca, pani Małgorzata Adamowicz,
Uznaję skargę za niezasadną.
pan radny Krzysztof Konert,
Jestem za tą tezą.
pan radny Rafał Traks. Dziękuję, panie radny, a czy, bo ja pana nie spytałem, bo skupiłem się na online, czy pan ma jakieś pytania w związku z tą sprawą jeszcze, chociaż już pan zagłosował. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Nie mamy połączenia w dalszym ciągu i nie uczestniczy w komisji pan radny Marek Kam. Ja oczywiście jestem za uznaniem tej tezy jako skargę za niezasadną. W takim razie e, cztery głosy za i kończymy ten punkt porządku posiedzenia. Przechodzimy do punktu trzeciego, sprawy bieżące. Ja bym chciał poinformować Państwa radnych, że nie mamy aktualnie żadnych skarg, wniosków czy petycji, które były złożone do Biura Rady Miejskiej, podlegały rozpatrzeniu przez naszą komisję i także nie mam żadnych do przekazania informacji z bieżącej pracy istotnej dla naszej komisji. Czy Państwo w związku z tym punktem sprawy bieżące macie jakieś pytania?
Nie, dziękuję.
Ja nie mam pytań.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. W takim razie informuję Państwa radnych, że porządek posiedzenia dzisiejszej Komisji Skarg, Wniosków i Petycji został wyczerpany. Bardzo dziękuję za udział Państwu radnym, panu mecenasowi, panom dyrektorom, jak również za pomoc przy organizacji dzisiejszego posiedzenia pracownicom Biura Rady Miejskiej i panu informatykowi. Zamykam posiedzenie Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Dziękuję Państwu jeszcze raz za udział. Życzę miłego dnia.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.